Tu są, tu są te Cerberus Alpha, co ich wtedy było.
Ej, na dismontach.
Na dismount, na dismount. Oni montują. Nie zmontują.
Ich jest w chuj, ich jest w chuj.
Złapałem, złapałem tu dwóch.
Ich jest z dziesięciu, gościu.
Złap- Złapałem tu dwóch, dawajcie.
Dobra, chodźcie tam.
Oni są na montach część. Nie chcecie ich bić? W dół jesteście, co robicie?
No jestem, jestem, jestem.
Dobra.
No ja ich z, z staka złapałem czterech, pięciu.
Zabijemy się. Dawajcie.
No bijcie tego kilka, on jest w miarę ładny. O tank, rozstakujcie się, bo on będzie coś próbował.
Kill jest. Heala.
A. Mm. Dobra. Macie cooldowny? Za cztery sekundy mogę ich sprężyć.
Tak, mam, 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 mam.
Gierka.
Mów kiedy.
Dobra. Tylko niech tych czterech zejdzie.
Dawaj, dawaj.
Dobra, tych trzech tu sprężę, dawajcie. No, dobra.
Kurwa, podcinkę mi przyciął.
Say what? Kurwa, podcinkę mi przyciął.
No i życiowa klątwa poszła.
Ja mam złe skille pod taką blisko.
Jedzonko w ogóle zjedliście?
O, ktoś
Jeden dead, jeden dead, jeden dead.
Ja mogę ich sprężyć za cztery sekundy, jak macie coś.
Sprężę, sprężę. Ja mam za trzy.
Dobra, tak sprężę, ale nie mam stuna nawet. Ale mam, dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Chyba nie tego walnąłem.
A.
Aj.
Ale loły mają, loły mają, dawajcie do końca, do końca, do końca, do końca, do końca umierają.
Dobra, trzech podpiąłem.
Ale rozjeba.
Ale ładnie sprężara siadła, się tak z dupy totalnie, bo nawet E nie miałem, dopiero mi się po sprężeniu go załadowało.
Dobra,
A.
Ale fajci.
tu jest jeszcze jeden.
Ale już myślałem, że nikt nie umarł, nikt nie umarł, już tylko cztery jeden go nie skaczą mu na głowę.
Jeden, tu jest jeszcze jeden. Tam z tyłu lutujecie?
Ale rozjebani.
Ale wy już umieraliście, what the... Dawajcie dismonta. Dawajcie dismonta.
Jestem.
Dobra, chodźcie w dół, w dół, w dół, w dół. trzy, dwa, jeden. Kurwa, łapię wszystkich.
Kurwa, minąłem.
Łapię wszystkich, złapię wszystkich. Pokémon, czy już wszystkie masz?
Pokémon, czy już wszystkie masz? Musimy ocalić świat. Pokémon.
I do góry, do góry, do, na N W się cofajcie, na N W się cofajcie, bo ładniej, ładniej zdismontowali. Wejdźcie w górę, wejdźcie w górę.
Cofamy, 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 halo, cofamy, cofamy.
Zaraz się znowu wbijemy. Chyba że... Nie, nie, dawajcie, dawajcie.
Kurwa.
Ja mam zmontował generalnie, dawajcie montap jak macie. Jeszcze raz się w nich wbijemy.
A few moments later.
Bo to została ta ekipa słabsza i oni jeszcze przerzedzeni zostali, więc... Chodźcie, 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 chodźcie.
Na Dismoncie?
No, dawajcie dismonta.
A kurwa.
No to jest ta lepsza ekipa chyba, no.
Dawajcie tych dwóch z bomby.
No
Ale musimy, dobra.
Dawajcie tych dwóch z bomby tutaj, tych dwóch.
to oni są przepaleni.
Dawaj, sprężę ich.
Kurwa.
Ja ich już wcześniej sprężyłem.
No i chyba drzewka będzie.
<laughs> Tylko rycerz poszedł czy coś. Ale dobra, trzech ich jest.
Nie no, bijemy się.
Oni jeszcze nie walnęli bomby, no.
Za ile masz sprężarkę?
Jeszcze dwóch tam biega.
Ten diablik za wcześnie. A to są ci, kurwa, to są ci słabsi, dawajcie sofa, nie zbijamy. To jest ta większa ekipa.
Jeden leży.
Leży, leży, leży. No, no.
Ale jeszcze trzech czy czterech podjeżdża, no dobra, jak tam chcecie.
Kurwa, dobra naturka, ktoś to wziął?
Bierz coś tam z tyłu.
Kurwa, jestem przeciążony, nie?
Naturka si- siódemkowa, dobra, leży kolej. O kurwa, jakie to są itemki dobre.
Lutujcie i, ale jeszcze ci, ci wcześniejsi podejrzewam, lutujcie i montap.
Kurwa, ja jestem przeciążony.
Nie zbijamy tego, bo oni wrócili full party znowu, a full party będzie problem, się lepiej ubrali niż wcześniej.
Dobra, no. Monta, monta, monta.
Ja widziałem jeden z nich się, no oni się wkurzyli. Niech to...
Niepotrzebnie zmontowałem.
List. Pięć, cztery, trzy, dwa.
Stoi w miejscu. Stoi w miejscu. Laga, wywaliło mu, nie wiem, co się dzieje. Łapię go, będzie miał dismonta. Zapinam mu grobówkę i palę buty w przeciwną.
Easy! Idzie.
Yy, dwa miliony, dwa miliony.
Dobra, weźcie, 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 weźcie coś. Ja mam cztery bańki na sobie. Buty na udźwig i spierdalam.
Ej, bo partówka podjeżdża.
O, ho, ho.
Tylko spierdolamy.
Zaraz tu, o kurwa.
Monta i spierdalaj, pięćdziesiąt ka zostało, ale to olać.
Spierdolamy.
Ja mam cztery miliony na sobie.
Dobra. Ale chłopowi wywaliło neta Albiona, nie wiem, znowu miejsce.
O kurwa.
I kto on takiego one-shota walnął? Tymi sztyletami, nie?
Ja. Chyba? Nie wiem. Na koniec, że jak już wstał?
No ja
Jest, na bocie jest. Na bocie.
A.